Nie, nie ścięłam włosów, mam tylko tak związane. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego akurat sierpień jest miesiącem trzeźwości w Polsce? Jestem w Międzyzdrojach, szukam właśnie jedzenia i przyszedł mi na myśl temat jednak e, picia alkoholu, bo trzeba przyznać, że w nadmorskich miejscowościach, chyba nie tylko w Polsce, tylko tak po prostu, e, no jest sporo tego alkoholu na co dzień. E, no my Polacy mamy wręcz taką narodową e, tradycję picia alkoholu. Gdzie się w historii nie spojrzy, to jakiś alkoholik albo jakieś ma problemy. <laughs> I skąd wziął się ten pomysł, żeby to zrobić w sierpniu? Przecież to są urlopy, to jest masa wolnego czasu. Dlaczego? To pytanie w zeszłym roku zadał mi znajomy. Gdzieś tam byliśmy sobie na wakacjach, właśnie był sierpień i byliśmy w kościele, ksiądz zachęca do tego, żeby nie pić, bo jest sierpień. No a my w pełni urlopu wakacyjnego w ogóle i w ogóle dlaczego? No i kumpel mówi, o ale głupota wymyślili akurat w sierpniu. No nie. I tak zapytałam się go w sumie, w którym miesiącu w Polsce byłoby dobrze taki zakaz wprowadzić. Zamilkł. <laughs> Poza tym też nie umiał mi do końca odpowiedzieć. W sumie nawet nie szukał odpowiedzi, skąd w ogóle wziął się ten pomysł. A słuchajcie, odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ e, e, tradycja niepicia alkoholu w Polsce w miesiącu sierpnia e, rozpoczęła się w, w osiemdziesiątym czwartym roku. Tak, osiemdziesiąty czwarty rok. I e, on jest związany głównie z tym, że, nie, że w miesiącu sierpniu jest najwięcej takich maryjnych świąt w Polsce. Świąt, uroczystości, no wiecie, pielgrzymki głównie są w sierpniu. Pojechać na Jasną Górę w sierpniu to zawsze tłumy. I to głównie stąd się wzięło. Poza tym chyba w pięćdziesiątym szóstym roku było od, odnowienie takiego przyrzeczenia, przysięgi na Jasnej Górze i tam Polacy, to byli takie, to było takie przyrzeczenie, powierzenie Maryi, e, oczywiście naszego kraju, no i obiecanie, że, obiecanie, że <clears throat> wyrzekamy się lenistwa, rozwiązłości, pijaństwa i tak dalej. Co, by, co jest bardzo istotne, e, sierpień nie oznacza to, że tylko alkoholu, ale w ogóle wszelkich używek. Również chodzi o narkotyki albo jakieś tam inne e, używki. Zanim zjem, koniecznie trzeba iść jeszcze na plażę, szybko zobaczyć morze i dopiero wtedy można iść zjeść.
No i tak zadając sobie pytanie, bo odpowiedź jest bardzo jasna. Maryjne święta, wszystko jasne, skupmy się na tym, no ale to jest urlop, tak? Właśnie urlopy, wakacje, dlaczego by, dlaczego by przestać korzystać z tych wszystkich używek? A dlaczego by nie? Tak na dobrą sprawę, pamiętam kiedyś byłam na takim spotkaniu e, dla młodych ludzi, których e, no jakby uczono, czym jest w ogóle alkoholizm, w jaki sposób to wszystko, e, w jaki sposób tego unikać. To właśnie w, na tym spotkaniu jednym z takich pierwszych testów na to, czy jesteś uzależniony od alkoholu, było zadanie sobie pytania, czy gdybyś w tym momencie miał zrezygnować z alkoholu do końca życia, to czy, nie wiem, czujesz strach albo jakąś obawę, albo coś takiego. Jeżeli tak, to prawdopodobnie jest już jakiś ślad, który uzależniłeś, uzależniłaś w sobie, wewnątrz, w głowie i gdzieś tam te braki swoje zatykasz, które są nie uzupełnione akurat w tym przypadku Bogiem. No bo to tak, to tak wygląda. O nie, musicie zobaczyć, patrzcie, jak molo fajnie wygląda. No i w zasadzie kończąc, bo no odpowiedź była bardzo prosta, prawda? No są maryjne święta, dlatego nie pijemy i nie używamy narkotyków w tym miesiącu. Bardzo fajne, hojne. Pomyślmy o tym, czy nie warto w tym właśnie, właśnie w tym miesiącu pokazać, że, że właśnie da się nie chlać, nie pić alkoholu i dać świadectwo o tym, że to nie jest najważniejsze w życiu. Dać świadectwo swoim dzieciom, znajomym, przyjaciołom. Tak po prostu. Trzymajcie się. Pokój i dobro. Pa!